Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tadzik. Dziś opowiem wam o Diablo 2 Resurrected. W miniony weekend dostałem od Blizzard możliwość zagrania w zamkniętym teście technicznej alfy, co pozwoliło mi przejść dwa pierwsze akty Diablo 2. Przetestowałem klasę Amazonki i więcej pograłem czarodziejką. Był to całkiem spory kawałek gry i próbowałem bawić się na różne sposoby, testując gierkę, a mój niesamowity czat prowadził mnie dzielnie i podpowiadał. Streamuję niemalże codziennie na Twitch TV Tagard, więc nie zapomnij mnie odwiedzić, jeśli lubisz rubaszny klimat i niepoprawne żarty. Startujemy. Przetestowałem główny wątek, robiłem questy, sprawdziłem różne możliwości postaci, reportowałem nieliczne bugi, przede wszystkim bawiłem się świetnie. Dostępna część gry była wyjątkowo dobrze zrobiona i zoptymalizowana, a bugi, jakie napotkałem, nie przeszkadzały w rozgrywce. Nie znamy jeszcze daty wydania Diablo 2 Resurrected, jednak Blizzard obiecał, że gra ukaże się przed końcem roku. Nawet jeśli gra miałaby wyjść już dziś, zaprezentowana baza sugeruje, że wczesny build Diablo 2 Resurrected jest niesamowicie dobry, jednak są minimalne bolączki, które miejmy nadzieję zostaną naprawione. Czym jest nowe, stare Diablo? Technicznie rzecz biorąc, nie jest to remake, a naprawdę dopieszczony remaster. To nadal stare, dobre Diablo, jakie znamy. Oryginalna gra, gdzie pozostawiono wszystko nietknięte. Rozgrywka, levelowanie postaci, system talentu drzewek, przedmioty i wszystko, co sprawiło, że Diablo 2 był tak fantastyczną, wciągającą grą lata temu, pozostało niezmienione. Co przerobiono, to oprawa graficzna oraz kilka technicznych spraw uprzyjemniających rozgrywkę. Zacznijmy od strony wizualnej. Blizzard chyba zaprzedał duszę samemu diabłu, tworząc grafikę. Diablo 2 Resurrected wygląda obłędnie, a przeskok techniczny jest imponujący. Co warto wspomnieć, to fakt, że gra pracuje na starym silniku, a wszystkie unowocześnienia graficzne są nałożone na stare, dobre Diablo. W każdej chwili możemy się przełączyć na grafikę oryginału i zremasterowaną. Ja robiłem to co chwila. Nie mogłem uwierzyć, jaki ogrom pracy włożyli ludzie z Vicarious Visions, studia odpowiedzialnego za remaster. Poziom szczegółów jest powalający i gra wygląda pięknie, jednocześnie wywołując nostalgiczne wspomnienia.
Ale kurwi teraz ten fireball.
Przełączając się, możemy porównać i zobaczyć stare lokacje w nowej odsłonie. Nowa szata graficzna jest też ciemniejsza, co podkreśla mroczny klimat Diablo. Jest jednak problem z nowymi wizualami. Ciemniejsze, bardziej mroczne otoczenia sprawiają, że trudniej jest zrozumieć, co dzieje się na ekranie. Podczas dnia czy w jasnych lokacjach nie doskwiera to tak bardzo, jednak kiedy przemierzałem lochy, często przełączałem się na starą grafikę, ponieważ łatwiej było znaleźć przedmioty czy zauważyć skrzynię.
Jednak stara pikseloza lepiej sprawdzała się niż nowa szata graficzna w tych ciemnych pomieszczeniach. Być może chciano zbyt realistycznie odwzorować ową mroczność, co działa na niekorzyść Diablo 2 Remaster. Czerwone szkielety na przykład w oryginale są bardzo charakterystyczne, a w nowej wersji wyglądały jakby wyblakłe i nie rzucające się w oczy, co sprawiało, że w ciemnościach trudno je zauważyć. Zostawmy grafikę i spójrzmy na gameplay. Wielu z nas spędziło setki tysiące godzin w Diablo, a druga część jest zdecydowanie szczytem serii. Jak jednak zestarzała się sama rozgrywka? To dobre pytanie. Jest wiele gier, do których wracamy z sentymentu, a okazuje się, że jednak nie gra się tak dobrze, jak to zapamiętaliśmy. Diablo 2 zestarzało się z wdziękiem. To praktycznie to samo doświadczenie co 20 lat temu, a nadal jest bardzo satysfakcjonujące. Główny game loop jest ciągle aktualny i uzależniający. Kiedy levelowałem czarodziejkę, zdobywałem i zakładałem na siebie lepszy gear, rozdawałem punkty. Uświadomiłem sobie, że bawię się wyśmienicie, zupełnie tak jak kilkanaście lat temu. Nostalgia i wspomnienia powróciły. Pamiętam jednego dzieciaka z mojego podwórka, który pochodził z bardzo religijnej rodziny. Mógł grać jedynie w Diablo, ponieważ jego rodzice stwierdzili: no przynajmniej walczysz z diabłem. Po prostu niesamowite jest to, że rozgrywka Diablo 2 jest nadal tak dobra i wciągająca i starzejąc się nie straciła uroku. Dodano kilka ułatwiających życie udogodnień. Możemy ustawić automatyczne podnoszenie złota. Dodano możliwość porównywania przedmiotów, resetowania itemów do hazardu. Dodano również zakładkę wspólną, gdzie będziemy mogli przechowywać i dzielić się przedmiotami z naszymi innymi postaciami. Diablo 2 oryginalnie było przeznaczone na komputery PC, później trafiło również na konsolę PlayStation. Wersja Resurrected zostanie wydana na wszystkie systemy i również na PC będzie można posługiwać się padem. Co mnie niepokoi, to fakt, że będzie zaimplementowane crossplay. Użytkownicy wszystkich systemów będą mogli grać ze sobą, co może być problematyczne, jeśli chodzi o PvP. Ja nie grałem na padzie za dużo, jako purysta używałem klawiatury i myszki, jednak gdy gramy na padzie, możemy przypisać więcej skilli do poszczególnych przycisków, zamiast używać dwóch i przełączać się między nimi. Techniczna alfa to jeszcze wczesna wersja gry, jednak ja nie zauważyłem wielu błędów. Najbardziej uciążliwy, jaki spotkałem, to tak zwane mrugające światło, problemy związane z oświetleniem. Wyglądało to tak, jakby ktoś nagle gasił i zapalał światło wokół mojej postaci, sprawiając, że otoczenie ciemniało i jaśniało w krótkich odstępach czasu. Częstym błędem były też urywane linie dialogowe, gdzie postać urywała swoją wypowiedź w połowie zdania i pozostawała niema do końca konwersacji.
Oczywiście stary gameplay, stara rozgrywka też ma swoje bolączki. Czasem utkniemy na obiekcie, a drzwi otworzą się dopiero po kilkunastu kliknięciach. A jak wspomniałem wcześniej, ma to swój urok i wywołuje te nostalgiczne wspomnienia.
I can't carry anymore.
Jednak można też odczuć, że Diablo 2 i jego mechaniki są zwyczajnie przestarzałe.
I am overburdened.
Największy problem to ekran wczytywania. Wygląda na to, że przy zmianie lokacji, czy to portalem, czy przechodzenia na inny poziom lochu, nasza postać zostanie przeniesiona i wczytana pierwsza, a cały poziom wgrywa się zaraz potem. Kiedy przeciwnicy są tuż za drzwiami lub zgrupowali się na portalu, nasza postać otrzymuje wcale nie małe obrażenia, zanim w ogóle zobaczymy przeciwnika. Jest to dopiero wczesna wersja gry, gdzie wyższe poziomy nie były dostępne i graliśmy na normalu. Martwi mnie jednak, że może to pozostać w finalnej wersji gry, a kiedy będziemy grać na wyższych poziomach, używając postaci hardkorowej, owe wczytywanie przyczyni się do niesprawiedliwej śmierci. Nie byłbym zadowolony grając z postacią hardkorową, taką, która zostaje usunięta po śmierci i zostać zamordowany przez stado spoconych mobów czekających za drzwiami, zanim zdążę wcisnąć jakikolwiek klawisz. Zdecydowanie to jeden z największych problemów, które zauważyłem i zreportowałem w Diablo 2 Resurrected. Jest to fundamentalny błąd, który musi zostać naprawiony. Najpierw niech wgra się mapa, a dopiero później nasza postać. W przeciwnym razie nie będziemy w stanie użyć nawet potiona, żeby uchronić się przed śmiercią. Mimo tych błędów niesamowicie było powrócić do masowej eksterminacji demonów. Diablo 2 to legendarny tytuł. To nie tylko nostalgia. Gra jest nadal aktualna i zdecydowanie warto przeżyć tę przygodę raz jeszcze. Jestem bardzo wdzięczny, że mogłem zagrać zamknięte alfa testy i sprawdzić grę. Ja bawiłem się świetnie i zdecydowanie będę kupował odświeżoną wersję Diablo 2. A wy co myślicie? Czy też nie możecie się doczekać? A może uważacie, że tylko nowa szata graficzna to za mało jak na 40 euro, bo tyle będzie kosztować nowe stare Diablo? Dajcie znać w komentarzach, zostaw like, subskrybuj i napisz jakiś pozytywny komentarz, to bardzo mi pomaga w bitwie z algorytmem YouTube. Do następnego razu i widzimy się na live'ie.
Jednak nie jestem gówniakiem.